Cholera jasna. <laughs> Nie no. Nie no, bo teraz wychodzi, że jestem jakimś Bambi.
Dobrze, to nie we mnie, nie we mnie. Nie we mnie, no.
Sorry, sorry.
Skąd ty strzelasz?
To nie w ciebie.
On we mnie strzelał.
Co się
Nie no, sorry, Czechacznie.
Piotr, no ale zabij go.
Nie wiem. <laughs> Co ty robisz?
Co to miało być?
Nie, dobra.
Dobrze. Co? Człowieku.
Ty się lecz, Piotr.
Czemu? Co ty, Piotr, robisz tam?
Nie. Piotr.
Co ty?
What the fuck?
Dobra, ja chcę być z moim bratem.
Chciałem pozdrowić Piotrka!
Oszukane.
Fron.
Brzmiał...
Nie zaliczam tego.
Yeah, pier...
Pozdrawiam cię!
Co ty? No co ty? No co ty? Nie no.
Nara.
Halo, jesteś
Tak, tak.
Piotr, dawaj.
Zabij Piotra.
Halo!
Nie dam rady, nie dam rady,
Już.
Naprawdę.
nie dam rady.
Naprawdę.
Halo! Za tobą!
Kurwa.
Przegrałeś!
Piotr. Kiedy GTA?
Co ty? Czemu on kilofem bije?
Nie, kurna, nie, no nie, no kurde, Fron.
Hej, Piotrek, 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 Piotrek!
Co?
Zabij go!
Media wołają cię!
<clears throat>
Halo!
No ty. Piotr, wszystko okej?
Piotr, tutaj jest? Event
Co?
Piotru?
Zagłada Duma o 20. Dwie osoby transmisja.
Co?
What the fuck?
Oglądają dwie osoby. Je! Ja poczekaj, też to włączę. Piotrek, jaki ty masz moc!